Po wakacjach wrócą. Wszędzie. Ja już kupiłam. I to popa. Wyszukujcie, wyszukujcie ich. Zabierać kasę bratom albo nurkować do skarbonki. Ja, ja mam całą zawaloną stówkami i innymi tam banknotami. Ledwo co mam drobne. Dobra, mam dużo drobnych. Ale mam tyle banknotów, że masakra. Zaraz zobaczycie sobie moją skarbonkę, jeśli znajdę. Proszę bardzo i zaraz ją otworzę. Proszę bardzo. Prawdziwy, nie podróba. Po prostu masakra. Po prostu. Wypatrujcie. To był ostatni niestety, ale wypatrujcie. Uważnie, uważnie. Jedźcie do wsi. Albo do Warszawy. Najlepiej do Warszawy. A nie pewnie do wsi. Ale po prostu masakra. Ja go zakupiłam, powiedzcie mi. I to za... Tak, tylko za dziesięć. W shoppingu wam go pokażę. Masakra po prostu. Nie musimy już się dręczyć, choć ja już się do nowej wersji przyzwyczaiłam. Ale jeszcze bardziej się z tego cieszę. Z tych no starych. Jej. Nie to, tylko po prostu nie wiecie, jak ja się cieszę z powrotu starych L P S. Ja po prostu mm, nudy w tym Rossmannie idę na zabawki. Mam przy sobie e, dwadzieścia złotych, ale wszystkie z nowe geny, no to niezbyt, bo są po jednym, a tu za dziesięć! Ostatni! Masakra po prostu! Mama chętnie go kupiła i powiedziała, co? Po prostu masakra! Do swojej, nurkować do skarbonki swojej albo przeszukać rodzeństwo, albo coś w tym stylu. I kupować! Tak, lećcie, lećcie. Nie będzie już G pięć. Jakby co G pięć w tych mało popularnych miastach jeszcze. W małych popularnych miejscach wróć w zimę albo w styczeń. I co? Kto się śmieje?
Wieś i... No i sławne miasta i co? Łyso, łyso, kyso, kyso. Jej! Jak ja tego szortherka wyłowiłam. Lećcie, lećcie! A i w ząbka, ale i też bar, bar, no i wiecie, jakby by chcieliście wiedzieć. I tak nadal są trudno dostępne, ale już co słyszałam od, kole, od koleżanki, dopiero o, w Polsce jest teraz pięćset. Więc lećcie, bo w Polsce jest z milion, czy tam z sto tysięcy ludzi jest. O nie, bijcie! Tylko żeby znaleźć je. Piszcie, że Allegro to było pieniądze w błoto, bo ja nigdy nie kupiłam L P S na um, Allegro. Piszcie, czy wy się o to cieszycie. Chyba w poniedziałek będzie shopping czy coś, bo na razie muszę się nim nacieszyć. Ale na razie nie pokażę go, bo będę szaleć. Ciągle go widzę i pokażę wam filmik, jak to wyglądało. Wezmę sklep ubraniami, bo nie mam zbytnio kosmetyki dla pet shopu. Mamo, mogę iść na zabawki. Dobrze. Tak, w końcu. Serio? Serio? Jeszcze to... Ten shorthair? Ten, ten, ten tygrysek. Muszę go mieć. Mamo! Nie bierz. Jeden pet shop dwadzieścia złotych i to nie... Zobacz. Oryginalne opakowaniu Pop L P S za dziesięć złotych. Mm, bierzemy. To było takie super. Ja po prostu piszczę. Jeśli... No piszcie, czy nie wracają, bo masakra po prostu. Jak ja jego wyłapam ostatni. I wiecie co? Łyso wam teraz. Nie mieszkacie w popularnych miastach i nie macie ich jeszcze.
Nawet pokazałam. Pokażę wam jeszcze, yy, jakiego jeszcze tam o, łowiłam. Taką słodką rybkę, oczywiście jakieś dzieci się bawiły, no to o, to nic, ma dziurkę i o, masakra po prostu. pięć złotych. pięć, tak, pięć. To była na przecenie. To była przecena e, siedemdziesiąt procent, więc będzie wam chyba trudno. Taka cena. Ale jak po prostu. Nawet stoczyłam batw. Widziałam bitwę z dziewczynami o tego szybczego. E, lepiej wam to pokażę. Mama mi nie pozwala robić bijki pet shopami, ale naprawdę się rozbija bójka. Zrobię wam wyjątek, jak to naprawdę widział. Początek był taki sam, że idę sobie i zobaczcie. Tak właśnie chodziło mi, że to ostatni pop L P S był tu. Dwa, e, trzy, to znaczy trzy, e, dwa, dwa, trzy, os, e, dwa. Ostatnie pet shopy ze starej generacji. Jak one się tu znalazły? Ja pierwsza! O nie, ja tego tak nie zostawię. Nie, nie, nie biorę. Nie było, że się przewrócił regał. Dziękuję. A co to jeszcze jakieś? No ja nie chcę tego. Co? Ona? Oddawaj to! Ach, pierwsza byłam. Ten filmik już sporo trwa, po prostu ja nie mogę się nacieszyć na filmiku. Po prostu masa. Ale też by fajnie, bo jakby jeszcze do sklepów nadal było G trzy. Ale trudno. No. Wiecie co? A właśnie, do tej rybki co było. Na poważnie aparacik. To już mój drugi jakby tak aparat, kamera, kam... No oczywiście nasze kochane G pięć. Ach.
Więc łowcie, łowcie je. No. Masakra. Musimy jeszcze bardziej rozerwać Hasbro. Jeszcze bardziej, żeby w innych miastach było jeszcze szybciej. W tych niepopularnych miastach będą, kiedy skończy się wersja G pięć, bo teraz skończyli je produkować. Więc odwracamy się. Odwrac- No i nasze marzenia, to znaczy nasza złość idzie do góry nogami, a marzenia jak powinny. Więc sio z Allegro, O L X i eBayu i tak dalej. Come on do sklepów. Pa, pa!